Dzień dobry Państwu, Grzegorz Roman. Chciałbym Państwu przedstawić ponadlokalny system informacji przestrzennej, jaki został wypracowany i wdrożony w powiecie wrocławskim. System nazywa się wroSIP. Wspólnie z panią Renatą Krasel przygotowaliśmy krótką prezentację. System zaczął być budowany w 2002 roku od porozumienia dwóch gmin, Świętej Katarzyny, w której mieszkam całe życie, i Kątów Wrocławskich, które to porozumienie przy współpracy z powiatem było rozszerzane, także w 2005 roku objęło wszystkie 9 gmin powiatu. System jest zespołem wielowarstwowych map ukazujących przestrzeń powiatu wrocławskiego w różnych odsłonach, przekazujących informacje o nieruchomościach, o sposobie użytkowania, o sposobie funkcjonowania przestrzeni w powiecie. Każdy, kto pamięta systemy informacji geodezyjnej do 2002-2004 roku, wie, jak było uciążliwe posługiwanie się setkami map obrębów geodezyjnych, a nie całościowym takim systemem, jak tutaj mamy. System jest zabezpieczony dla części danych wrażliwych. Posiada dwa możliwe poziomy dostępu. Pierwszy publiczny. Wszyscy uczestnicy w sieci, Państwo teraz możecie wejść, wpisując w adres wroSIP i dojść do pewnych warstw. Poniżej pewnych warstw, gdzie dotyczy to już danych wrażliwych, trzeba mieć dostęp autoryzowany. Oczywiście gminy powiatu wrocławskiego taki dostęp mają. Tak jak wspomniałem, system opiera się na wielowarstwowym układzie map. Najpoważniejszy układ to jest ewidencja gruntów i budynków, który pokazuje działki geodezyjne, budynki, sposoby użytkowania, bonitację gleby i zawiera również dane dotyczące właścicieli, ale to, tak jak wspomniałem, musi być dostęp autoryzowany. Z tej mapy tutaj widać po lewej stronie kursor, w którym można płynnie zmieniać skalę mapy, dochodząc do wartości nawet poniżej 1 do 1000, co pozwala bardzo precyzyjnie odczytać dane, zapoznać się z działką, którą jesteśmy zainteresowani. Klikając na działkę można uzyskać jej powierzchnię, podział na klasy bonitacji, można dowiedzieć się, zmierzyć jej wielkość, także ustalając, czy ona będzie przydatna do naszego przedsięwzięcia.
System także posiada warstwę, która pokazuje właścicieli tych nieruchomości w układzie, w podziale na publiczne, niepubliczne itd., itd. Pozwala zorientować się, z jakim typem właścicieli mamy do czynienia. Pozwala również generować różnego rodzaju raporty dotyczące funkcjonalności poszczególnych działek, pozwala je generować w układy dla nas interesujące. Podobnie z przykładem z selekcją obiektów i generowaniem raportów o nich. System wyposażony jest w odnawianą co kilka lat ortofotomapę pokazującą narastający sposób zagospodarowania danej przestrzeni w czasie. Tutaj akurat widzimy jeden z węzłów obwodnicy miasta Wrocławia. Widać, jak poszerza się zakres jego zagospodarowania. System pozwala nam też śledzić nieujawnione w ewidencji gruntów i budynków obiekty albo obiekty, które formalnie są jeszcze w budowie, a faktycznie już są zamieszkiwałe. Tu akurat doskonale widać, że te dwa brązowe obiekty to są obiekty ujawnione, a dwa obiekty szare na pewno są zamieszkałe, widać przy nich same samochody. Prawdopodobnie ci właściciele jeszcze nie płacą stosownych podatków. Duże znaczenie dla gmin ma wielowarstwowy system pokazujący uzbrojenie techniczne, pozwalający bardzo precyzyjnie ustalić jego położenie, jego przekroje, możliwości techniczne i możliwości przekazywania różnych mediów. Jest to też ważne dla inwestorów, bo pozwala zorientować się błyskawicznie, czy przedsięwzięcie, które się planuje, ma szansę być odpowiednio zaopatrywane już na starcie. System posiada również pełną informację o planowaniu przestrzennym realizowanym przez poszczególne gminy. Posiada zarówno wrysowane studia uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego gmin, jak i ujawnione wszystkie plany miejscowe, pokazujące zarówno rejestry, uchwały, numery, rysunki planów i aktualne granice ewidencyjne. Więc można bardzo łatwo się zorientować, czy nasze przedsięwzięcie może być zrealizowane na danej działce. Problem tutaj pewien występuje w momencie, w którym plany są uchylane wyrokami sądowymi, bo obieg informacji jest czasami tak długi, że przez pewien czas nie udaje się usunąć planów, które zostały już uchylone.
Nasz system posiada również możliwość pokazania zagospodarowania przestrzennego z terenów innych powiatów przylegających do naszego powiatu poprzez odpowiednie porozumienia, które zostały zawarte z tymi jednostkami. Pozwala również pokazywać zagospodarowanie przestrzenne na różnego rodzaju białych plamach. Tutaj widać wyraźnie węzeł autostradowy Bielany we Wrocławiu, które po kliknięciu w odpowiednią sekwencję klawiszy możemy uzyskać pełną informację. Zwykle jest to informacja autoryzowana już. I to oczywiście, tak jak wspomniałem, zabezpieczają nam porozumienia z tymi gestorami danych. System służył także do zbierania i generowania informacji służy do zbierania i generowania informacji przy sporządzaniu różnego rodzaju studiów i raportów. Tu jest akurat, mamy do czynienia z studium spójności funkcjonalnej we Wrocławiu w obszarze funkcjonalnym, które było przygotowywane dla Wrocławskiego Obszaru Funkcjonalnego i dla podziału środków unijnych tej perspektywy. Tutaj na kolejnej mapie mamy przykład wykorzystania danych do opracowania analiz z zakresu zagospodarowania przestrzennego. System także ma możliwości komercyjne. Można nim generować, gminy mogą generować oferty sprzedaży nieruchomości, umieszczać je w sieci. W ten sposób łatwiej zapoznają się inwestorzy z nimi. Dla mojej gminy szczególnie ważna jest ta mapa, ponieważ jest to system informacji pokazującej stopień zalania, zagrożenia powodziowego dla różnych poziomów zagrożenia, 1%, 10%. W kontekście powodzi 1997 roku, kiedy większość mojej gminy była zalana, dzisiaj ta informacja jest niezwykle istotna dla inwestorów. Tutaj wchodzimy już w różne warstwy. Tam mieliśmy warstwę zagrożeń powodziową, tu mamy warstwę ochrony przyrody. Kolejna to będzie warstwa dotycząca złóż i obszarów terenów górniczych. Następna sieć urządzeń melioracyjnych, ewidencja zabytków z ukazaniem ich rozmieszczenia, ewidencja obiektów turystycznych, sportowych. Takich map możemy w systemie Państwo znajdziecie dużo, dużo więcej. Zapraszam do korzystania z informacji zawartych w systemie wroSIP. Wchodzi się bardzo prosto, po prostu wpisując wrosip.pl, Zachęcam do prześledzenia, jest intuicyjny, bardzo łatwo się z niego nauczyć i możliwie dużo z niego skorzystać. Dziękuję bardzo w imieniu swoim pani Renaty Krasel.